Coraz lepiej! Za rok będzie całkiem dobrze.
Uwaga i niebiescy! W naszej rodzinie pokorę dziś głoszę. Jeszcze raz, nie, w naszej rodzinie pokorę dziś głoszę. Panu Jezusowi, hej! Hej! Hej!
Jeszcze raz zapraszamy dzieci na darmową herbatkę do MOK-u. A teraz gorąco prosimy o błogosławieństwo, życzenia ksiądz dziekan dekanatu mysłowickiego Rafał Ryszka. Prosimy.
Moi drodzy, pragnę bardzo serdecznie podziękować Wam za udział w tym orszaku. Pragnę podziękować tym wszystkim, którzy włożyli wiele wysiłku, wiele pracy, wiele przygotowań w to, aby ten orszak mógł się udać, po raz pierwszy mógł być przeprowadzony. Bóg zapłać tym wszystkim, którzy pełnili jakiekolwiek funkcje w czasie tego orszaku. Nie jestem w stanie tu wszystkich wyliczyć, ale ja myślę, że te podziękowania dla nich wszystkich możemy złożyć na ręce tych, którzy byli koordynatorami, takim mózgiem całej akcji. Państwo Urszula i Krzysztof Jamrozy. Brawa dla nich.
Wielkie brawa! Uli i Krzysiowi, hej! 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 Jeszcze raz, hej! Hej! Hej!
Bóg zapłać. Też chciałbym przypomnieć i poprzeć tę prośbę, która tu już była wyrażona. Na scenie jest skarbona dla kolędników misyjnych 2014 z przeznaczeniem na cele misyjne. Jeśli ktoś zechce wesprzeć, wrzucić jakiś grosik, to na pewno te pieniądze będą dobrze wykorzystane. A teraz na koniec tego naszego spotkania przyjmijcie od nas kapłanów, którzy jeszcze tu są, bo niektórzy musieli wrócić do siebie, mają msze święte. Przyjmijcie od nas wspólne błogosławieństwo. Zapraszam księży do przodu, abyśmy mogli udzielić tegoż błogosławieństwa. Pan z wami. Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Bóg, który was wezwał z ciemności do swojego przedziwnego światła, niech wam udzieli swojego błogosławieństwa i utwierdzi wasze serca w wierze, nadziei i miłości. Dzisiaj Chrystus ukazał się światu jako światło jaśniejące w ciemności. Z ufnością idźcie za Nim, abyście się stali światłem dla waszych braci.
Mędrcy szli za gwiazdą i z radością znaleźli Chrystusa. Niech po ukończeniu ziemskiej pielgrzymki Bóg doprowadzi was do Jezusa, waszego Pana, który jest światłością ze światłości. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju z Chrystusem.
Bogu niech będą dzięki.
Ale kończymy kolędą, rozumiem.
Prosimy jeszcze na scenę tutaj jednego z współorganizatorów, dyrektora Adama Radosza, dyrektora Mysłowickiego Ośrodka Kultury. Bardzo prosimy, panie dyrektorze.
Uwaga, spróbujemy zaśpiewać teraz Hopy na baby. Bracia, patrzcie jedno, dobra? Zaczynamy, panowie i...
Bracia, patrzcie jedno.
Panie!
Znak grzeczności mego.
Betlejem się dzieje.
Rzućmy góry marne stada, niechaj nimi Pan Bóg włada. A my do Betlejem, a my do Betlejem, do Betlejem. Rzućmy góry marne stada, niechaj nimi Pan Bóg włada. A my do Betlejem, a my do Betlejem, do Betlejem.
Panowie!
Patrzcie, a tam gwiazda
Dziewczynki!
światłem moim miga. Pana swego ściga, krokiem śmiałym i wesołym, śpieszmy, by uderzmy czołem. Przed Panem Betlejem, przed Panem Betlejem, Betlejem.
Wszyscy!
Krokiem śmiałym i wesołym śpieszmy, by uderzmy czołem. Przed Panem Betlejem, przed Panem Betlejem, Betlejem.